Ale co? Nie, to nie jest w związku z sesją, tylko do biura rady składa normalnie. No tak, wy nie macie pieczątek. Dobra. Dobra. Dzień dobry. Witam serdecznie Państwa radnych na e, sesji nadzwyczajnej. To już jest czterdziesta siódma. E, proszę o spokój, Pani Radna. Proszę o spokój. Rozpoczynamy sesję. Witam serdecznie media, przedstawicieli e, obecnych na dzisiejszych obradach za pośrednictwem telewizji. Witam mieszkańców miasta Kraśnika, którzy śledzą nasze dzisiejsze obrady. Chciałem Państwa powiadomić, że do, do mnie wpłynął wniosek o zwołanie w trybie nadzwyczajnym sesji na podstawie paragrafu siedemnastego ustęp siódmy Statutu Miasta Kraśnik. Jedna czwarta składu ustawowego wnioskowała o zwołanie tej sesji w trybie nadzwyczajnym. Do wniosku został dołączony proponowany porządek obrad, który staje się obowiązujący w tym przypadku. W związku z czym stwierdzam, że na dwudziestu jeden radnych obecnych jest dziewiętnastu radnych, jeden jest usprawiedliwiony, w związku z czym stwierdzam, że posiadamy wymagane kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Tak jak Państwo otrzymaliście w materiałach do dzisiejszej sesji porządek i projekt uchwały, myślę, że Państwo zapoznaliście się i dzisiejszy przebieg sesji będzie miał charakter szybki, sprawny i krótki. Po pierwszym punkcie stwierdzam, że otwarcie nastąpiło. W punkcie drugim jest przyjęcie uchwały w sprawie powołania Komisji Doraźnej do spraw budżetu obywatelskiego na rok dwa tysiące czternasty. I odnośnie tego projektu w punkcie, w paragrafie pierwszym jest w treści: powołuje się Komisję Doraźną do spraw budżetu w składzie. I tutaj proszę o zgłaszanie radnych do udziału w składzie doraźnej komisji. Proszę bardzo, udzielam głosu pan radny Tadeusz Członka.
Panie Przewodniczący, nim przejdziemy do e, zgłaszania kandydatur do pracy w tejże komisji, e, ja mam kilka uwag do projektu e, i po pierwsze, e, proponuję, aby paragraf, w paragrafie drugim e, zapisać, zgodnie ze statutem, z regulaminem, e, naszą powinnością jest powołanie przewodniczącego komisji. Wobec tego paragraf drugi w moim przeświadczeniu mógłby brzmieć: na funkcję przewodniczącego Komisji Doraźnej powołuje się radnego nazwisko imię. Wtedy paragraf drugi miałby numer trzy, paragraf trzy miałby numer cztery i tam jest zapisane: wyznacza się ostateczny okres do wykonania zadań od dnia pierwszego lutego do trzydziestego pierwszego marca. Myślę, że to jest bardzo nieszczęśliwe sformułowanie, że ostateczny termin dwa miesiące. Sądzę, że lepiej brzmiałoby, gdyby wyznacza się okres do wykonania zadań określonych w paragrafie drugim od pierwszego lutego do trzydziestego pierwszego marca. Wtedy byłaby jasność, że zakreślamy termin na realizację zadań z przytoczonej uchwały. I w paragrafie kolejnym mieliśmy: dieta dla przewodniczącego komisji doraźnej do spraw budżetu nie przysługuje. To tak brzmi dość dwuznacznie, jakbyśmy przewodniczącego komisji całkowicie diety pozbawili, jakby ktoś chciał to nadinterpretować. Myślę, że lepiej by naszą intencję oddało, że za sprawowanie funkcji przewodniczącego komisji doraźnej nie przewiduje czy nie przysługuje podwyższona wysokość diety dla przewodniczącego. Chodzi nam w sumie o to, żeby dodatkowych pieniędzy nikt za to nie wziął. I pozostałe paragrafy bez zmian, tyle uwag natury formalnej.
Jeszcze pana radnego poproszę o chwileczkę, bo tak część notowałem, ale chcę wyłowić oprócz tego komentarza sens treści. Czyli tak, w paragrafie, paragraf pierwszy pozostaje, w paragrafie drugim zgłasza pan, żeby um, wpisać wys...
Na funkcję przewodniczącego komisji Rada powołuje, czy powołuje się.
na funkcję.
Tak jest zapisane.
Tak, powołuje się. Powołuje się, tak. I potem jest, to jest, to byłby paragraf drugi, potem paragraf trzeci, czyli pozostaje, czyli ten paragraf drugi pozostaje w projekcie jako trzeci.
Bez zmian. Tak, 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 jako trzeci.
Jako trzeci i potem kolejny paragraf trzeci staje się paragrafem czwartym i tu jest propozycja
Wyznacza się okres do wykonania zadań określonych w paragrafie dwa od pierwszego lutego do trzydziestego pierwszego marca i tyle. Nieostateczny.
zadań Od, mhm, dobrze. I potem mamy kolejny, to jest paragraf obecny czwarty, a piąty będący. Za sprawowanie funkcji przewodniczącego, tak?
Komisji doraźnej nie przysługuje podwyższona wysokość diety, czy podwyższona wysokość diety.
Mhm. Dobrze, dziękuję bardzo. Y, Jeszcze zgłaszał się pan radny Tadeusz Bartoś, proszę bardzo. Aha, to nie, to teraz robimy tak, że musimy tutaj przegłosować te zmiany tutaj. Czyli tak, zaczynamy. Przed, przed przyjmowaniem kandydatur do doraźnej Komisji do Spraw Budżetu Obywatelskiego dokonamy najpierw tutaj przegłosowania zmian w treści projektu tej uchwały. Czyli tak, pierwszy wniosek dotyczy, żeby w paragrafie drugim dodać, jako paragraf drugi, na funkcję przewodniczącego Komisji Doraźnej do Spraw Budżetu Obywatelskiego na rok dwa tysiące czternasty powołuje się. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej zmiany? Kto jest za? Przepraszam jeszcze, ale prosimy, żeby szybciej to zgłaszać. Proszę bardzo, przepraszam. Kolega przewodniczący chciał jeszcze zgłosić uwagę swoją.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, mam pytanie dotyczące tego projektu uchwały. Tam jest wykropkowane niejako pięć miejsc. I mam pytanie, czy my spośród Rady, czy to tylko tak ma być, czy już zostało założone, że będzie pięciu? Nie ogranicza, tak?
Proszę o spokój.
Dobrze, dziękuję.
Tak, tak.
Wszystko jasne, dziękuję.
Tak jest. Koledzy radni tego wyręczyli mnie z odpowiedzi, także. Jeszcze raz wracamy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem w paragrafie drugim zapisu na funkcję przewodniczącego doraźnej Komisji do Spraw Budżetu Obywatelskiego na rok dwa tysiące trzynasty powołuje się. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Czyli przy piętnastu głosach za y, propozycja zmiany tutaj w treści została przyjęta. Kolejny, y, kolejne zgłoszenie dotyczy y, wprowadzenia w paragrafie obecnym trzecim, a, a będącym obecnie czwartym, yy, wyznacza się okres do wykonania zadań yy, od pierwszego lutego do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące czternastego roku. Yy, Tak, tak, tak. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej propozycji? Kto jest za?
Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Przy osiemnastu głosach za i dwóch wstrzymujących zostało przyjęte. I kolejny zapis dotyczy obecnie paragrafu piątego, czyli tutaj, gdzie jest dieta dla przewodniczącego. Za sprawowanie funkcji przewodniczącego doraźnej komisji do spraw budżetu obywatelskiego nie przysługuje podwyższona wysokość diety. Tak? Kto z Państwa radnych jest za? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Przy osiemnastu głosach za, dwóch wstrzymujących zmiana została przyjęta. I teraz przed zgłaszaniem jeszcze kandydatów ostateczny tutaj treść tego projektu uchwały przegłosujemy. Kto z Państwa radnych jest za projektem tak przedstawionym wraz z poprawkami, które zostały naniesione i przyjęte przez Radę? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Reasumpcja głosowania. Kto z Państwa radnych, panie radny, proszę opuścić rękę, bo reasumpcja jest. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu wraz z poprawkami, które zostały przegłosowane przez Radę? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Przy osiemnastu głosach za, dwóch wstrzymujących zostało przyjęte. I teraz przechodzimy do e, paragrafu pierwszego, gdzie jest powołuje się Komisję Doraźną do spraw budżetu obywatelskiego w składzie. Proszę o zgłaszanie kandydatur. E, pierwszy zgłasza się pan radny Tadeusz Bartoś. Proszę bardzo.
Chciałem zgłosić pana Mariusza Deptę.
Czy pan radny wyraża zgodę? Proszę bardzo, pan radny Jan Albiniak.
Ponieważ na pewno trzeba tutaj trochę pracy włożyć, nieskromnie chcę zgłosić swoją kandydaturę.
O, dzięki. Kolejny pan radny Krzysztof Latosiewicz.
Zgłosić radnego Krzysztofa Ślusarza.
Czy pan radny Krzysztof Ślusarz wyraża zgodę? Teraz zgłasza się pan radny Mariusz Depta.
Panie Przewodniczący, zgłaszam kandydaturę radnego Tadeusza Bartosia.
Czy pan radny Bartoś wyraża zgodę? Pan przewodniczący. A proszę może do tego, do mikrofonu.
Już jest znacznie lepiej i dobrze. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałem zgłosić kilku kandydatów. Kilku kandydatów to jest następujących radnych. Pana Bartysiaka, panią Lis, pana Tomasza Saja, pan, panią Bień i pania, pana Zająca. A także też proponuję panią Jaszowską i panią Kudłę. <clears throat> Mamy decydować o kwocie dwóch milionów złotych, proszę Państwa, i, i myślę, że, że w dużym gremium powinniśmy zastanawiać się nad, nad tym. A, jeszcze zapomniałem o swojej skromnej osobie, ale ja też, <clears throat> a tu pan Zając mi podpowiada. Jeżeli chodzi o pana Saja, pan Saj wyraził wolę i jest stosowne oświadczenie. Dziękuję.
Kieruję pytanie do pana radnego Bartysiaka. Czy pan radny Bartysiak wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę. Przedstawiam oświadczenie.
Proszę poczekać chwileczkę.
Tak?
Proszę poczekać. Pani radna Lis, czy pani wyraża zgodę? Pan radny, tak. Pani radna Bień. Pan radny Zając. Pani radna Jaszowska. Pani radna Kudła. Kolega radny sam zgłosił siebie, także nie pytam już tutaj o to. Proszę bardzo, pan radny Bartysiak.
Tak, w imieniu Saja oświadczenie składam na ręce pana przewodniczącego. Dziękuję.
Mhm. Dzięki bardzo. Wpłynęło oświadczenie. Proszę bardzo, pan radny Tadeusz Bartoś.
Chciałem zgłosić kandydaturę pani Marzeny Knyś.
Czy pani radna wyraża zgodę? Mhm. Tak. Proszę bardzo, pani przewodnicząca.
Szanowni Państwo, tutaj kolega przewodniczący, <clears throat> mój przedmówca zwrócił słuszną uwagę na fakt, że rzeczywiście to jest duża, duża kwota i rzeczywiście zaangażowanie jest potrzebne ze strony, uważam, wszystkich radnych, także zgłaszam kandydaturę do udziału w pracach Komisji do Spraw Budżetu Obywatelskiego pana Pawła Świderskiego, pana Krzysztofa Latosiewicza. <laughs> Tak patrzę, tak, to nie jest zgłoszony. Pana Zbyszka, pana przewodniczącego Zbigniewa Marcinkowskiego. Siebie oczywiście zgłaszam również do prac komisji.
E, pana radnego, pana radnego Piotra Iwana, pana radnego Piotr, e, Tadeusza Członka i pana, panią radną e, Agnieszkę Lenart.
Ale proszę o spokój.
A, Krzysio Ślusarz.
Jeszcze raz.
A i pana, e, pana Jacka Madejka.
No, jak wszyscy będą, tak, tak.
E, także myślę, że zasadnym jest, żeby cała, e, wszyscy radni zaangażowali się e, w pracę Komisji do spraw budżetu obywatelskiego.
To ten blok jest. Tak jest. Proszę o spokój.
Dziękuję.
Ja zadam tylko takie pytanie, bo powstaje mi tu jeszcze jeden wakat na liście. Ja, ja kieruję swój wzrok w kierunku pana radnego Jacka Madejka. Czy pan Jacek Madejek, jeżeli zgłoszy go, wyrazi zgodę na pracę w komisji? Mhm. Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, powiem tak, jestem bardzo mile zaskoczony, bo stwierdzam, że mamy dwadzieścia jeden kandydatur do pracy w komisji, czyli komplet Rady deklaruje tutaj udział w doraźnej Komisji do Spraw Budżetu Obywatelskiego. W, w związku z czym ja myślę, że tutaj możemy en bloc podjąć uchwałę, że Rada powołała siebie do udziału w komisji doraźnej. Tak, panie mecenasie, prosiłbym tutaj o wyrażenie opinii prawnej, czy w tej sytuacji głosowanie takie en bloc stosować. Szanowni Państwo, tak, tak, ja tutaj jeszcze akurat myślę, że, że, że Państwo w trakcie, ale formalnie muszę zapytać, czy pan radny Świderski wyraża zgodę? Czy pan radny Latosiewicz wyraża zgodę? Marcinkowski, tak, wyrażam zgodę. Pani Dorota Posyniak oczywiście. Pan radny Piotr Iwan. Pan radny Tadeusz Członka. Pani radna Agnieszka Lenart. I pan radny Jacek Madejko oczywiście tak. Pani radna była wcześniej zgłaszana, także było. No tak, zaraz podliczę sobie, bo, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Tak jest, stwierdzam, że jest dwadzieścia jeden. Proszę. A przepraszam, tutaj kolega kierownik zwraca mi uwagę, że nie pytałem o wyrażenie zgody panią radną Marzenę Knyś. Czy pani radna? Tak, ale mamy podwójne potwierdzenie. W takim układzie, w takim układzie przegłosujemy en bloc, czy Rada jest za przyjęciem pełnego składu i udziału w doraźnej komisji do spraw budżetu. Kto jest za?
Myślę, że nie będziemy liczyć, dlatego że już widzę, że jednogłośnie zostało to przyjęte. Szanowni Państwo, w kolejnym punkcie jest powołanie przewodniczącego tej komisji. Ja myślę, że nie będziemy tutaj przerywać, tylko żeby ukonstytuować się, tylko tutaj na miejscu zrobimy. Proponuję, żeby zgłaszać kandydatury na funkcję przewodniczącego doraźnej komisji. Przewodniczący będzie organizował pracę i nadzorował również tutaj właściwy przebieg zgodnie z regulaminem. Przyjmuję zgłoszenia kandydatur. Pan radny Tadeusz Bartoś.
Zgłaszam pana przewodniczącego Krzysztofa Ślusarza.
Czy pan przewodniczący wyraża zgodę? Tak. Przepraszam, czy pan radny? Proszę bardzo, pani radna Agnieszka Lis.
Ja chciałabym zgłosić kandydaturę Jana Albiniaka, jeśli można.
Czy pan radny Albiniak? Proszę bardzo.
Myślę, że są godniejsi ode mnie, natomiast jestem obarczony obowiązkami w dwóch komisjach, przewodniczący, wiceprzewodniczący. To, ale to nie jest wymówka, natomiast na pewno czynnie zaangażuję się na tyle, na ile będę mógł w pracę komisji. Także nie wyrażam zgody.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Czyli rozumiem, że... Proszę bardzo, pan przewodniczący Misiak.
A ja tak, panie, <clears throat> panie przewodniczący, chciałbym, żeby do pary było, więc zgłoszę panią Agnieszkę Lenart.
Czy pani Agnieszka Lenar wyraża zgodę? Ale została pani skutecznie zauważona. Czy jeszcze są kandydatury? Proszę bardzo, pan radny Jan Albiniak.
Ja chcę zgłosić panią Annę Jaszowską jako bardzo merytoryczną osobę i na pewno tu nam może pomóc.
Czy pani radna Jaszowska wyraża zgodę? Dziękuję bardzo. Rozumiem, że, że chyba na tym kończy się. Proponuję zamknąć tutaj na, na, na tej kandydaturach, które padły, listę kandydatów na przewodniczącego. Kto z Państwa radnych jest za tym, żeby zamknąć tą listę i pozostaje jedno? Kto jest za? Czyli listę kandydatur widzę jednego. Nie. Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Przy czterech wstrzymujących piętnastu za. Lista kandydatów obejmuje jedno nazwisko, radny Krzysztof Ślusarz. I teraz kto z Państwa będących członkami doraźnej komisji statutowej jest za tym, żeby przewodniczącym komisji był pan Krzysztof Ślusarz? Kto jest za?
Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Tak, dobrze. Sześć. Przy czternastu głosach za i sześciu wstrzymujących komisja doraźna wyłoniła jako przewodniczącego pana radnego Krzysztofa Ślusarza. I teraz poddaję pod głosowanie uchwałę w treści w sprawie powołania Komisji Doraźnej do spraw budżetu obywatelskiego na rok dwa tysiące czternasty z nazwiskami tak jak wybieraliśmy, czyli komplet Rady Miasta jako członkowie Komisji Doraźnej i na przewodniczącego radny Krzysztof Ślusarz. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie powołania Komisji Doraźnej do spraw budżetu obywatelskiego na rok dwa tysiące czternasty? Kto jest za? Reasumcja, jeszcze raz. Proszę wyraźnie podnosić, bo to Pani Przewodniczącej utrudnia liczenie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie powołania Komisji Doraźnej? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Przy dziewiętnastu głosach za, jednym wstrzymującym uchwała została podjęta. Niniejszym stwierdzam, że wyczerpaliśmy. Pan burmistrz. Zaraz sekundkę. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście, z wielką uwagą przysłuchiwałem się obradom Państwa tej krótkiej sesji. Ja sądzę, że nie wiem, czy mam gratulować Panu Przewodniczącemu, bo czy nie, czy obawiać się o to, czy podoła temu, bo dwieście dziewięćdziesiąt dwa miliony chyba jest szacunkowa wartość wniosków zgłoszonych do budżetu obywatelskiego. My się cieszymy, burmistrz Włodarczyk cieszy się bardzo, że taka aktywność wśród radnych i wśród społeczeństwa miasta Kraśnik się wyzwoliła.
Proszę o spokój.
Jest to bardzo trudne zadanie przed wami i przed nami. Nie wiem, jaki będzie koniec tego, ale być może w miesiącu listopadzie czy w grudniu podamy sobie dłonie i powiemy, że nam się udało zrealizować ileś inwestycji w ramach tak zwanego budżetu obywatelskiego. Wszystkie miasta to robią, wszystkie miasta to robią w sposób różny. My robimy to bardzo szybko. Nie wiem, mam nadzieję, że to się uda. Olbrzymie są oczekiwania ze strony wnioskodawców, bo jest ponad około dwieście dziewięćdziesiąt milionów złożonych wartość y, tych projektów.
Przepraszam, dwudziestu dziewięciu, teraz to przesadziłem, yy, przepraszam, źle spojrzałem, ale w każdym razie dwadzieścia dziewięć milionów na inwestycje jest to bardzo, bardzo dużo. W przypadku budżetu obywatelskiego mamy dwa miliony przeznaczone. Czy to dużo, czy to mało? Na pewno mało, jeśli chciałoby się wszystkie, wszystkim prośbom i ewentualnie tak zwanym życzeniom, życzeniom sprostać, ale liczę na to, że razem z Radą burmistrz Włodarczyk znajdzie to, co się na, to, co jest najważniejsze, pewien, pewien konsensus, zgodę zarówno w Radzie, jak i w pozyskiwaniu środków, bo wiecie Państwo, że dwa miliony znaleźć w budżecie obecnym nie będzie łatwo. Nie wiem, czy sprzedamy te grunty za dwa miliony, to źródło tych pieniędzy, czy uda nam się pozyskać. Mam nadzieję, że pomożecie nam, mam nadzieję, że pomożecie nam znaleźć te pieniądze i społeczeństwo miasta Kraśnik będzie usatysfakcjonowane, bo radni bardzo mocno, wiem, zaangażowali się w budowę budżetu obywatelskiego i mam nadzieję, że wspólnie razem podołamy.
Proszę o spokój.
Także życzę, panie przewodniczący, wielu, wielu sił w wyborze i w działaniu na najlepsze wnioski do budżetu obywatelskiego, a całej Radzie, która jest nomen omen komisją do spraw budżetu obywatelskiego, wielu, wielu owocnej pracy i skutecznej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy w temacie dzisiejszym, bo to nie ma tutaj na dyskusję, proszę bardzo, wyjątkowo, dlatego że zaskoczyła mnie ta liczba dwudziestu jeden radnych.
W kwestii formalnej, bo nikt nie zgłasza, nie wiem, czy niepotrzebny jest wiceprzewodniczący, no bo załóżmy, że wiceprzewodniczący się rozchoruje, czy cośkolwiek wyniknie.
Nie. Ale panie radny... Tak. Więc panie radny, podjęliśmy uchwałę, gdzie jest naznaczone, kto jest przewodniczącym i w tym momencie organizuje pracę przewodniczący, nie wchodzimy, nie ingerujemy. W sytuacjach szczególnych tak to przewodniczący przejmuje rolę tutaj i, i zwołuje posiedzenia komisji. Rozumiem, że w ten sposób wyczerpaliśmy porządek dzisiejszej sesji. Niniejszym zamykam czterdziestą siódmą nadzwyczajną sesję Rady Miasta Kraśnik. Dziękuję bardzo. Tak powinno być. Tak, tak, ale on organizuje w sytuacji takiej szczególnej to.